Kiedy wydawało się, że budowa Stadionu Narodowego w Warszawie ruszy z kopyta, ruszyło samo kopyto i przyrżnęło stadionowi poniżej fundamentów. No, okazało się, że możliwych jest pięć miejsc, gdzie ten stadion narodowy można wybudować. Słuchajcie, jesteśmy potęgą. W samej stolicy mamy pięć lokalizacji na stadion. Toż to niesamowite bogactwo miejsc. Te mistrzostwa nie mogą się nie udać. Ale odezwały się narzekania, że to bogactwo lokalizacji spowoduje, że nie zdążymy z budową, bo się będą kłócić, gdzie ma być stadion. No nie będziemy się kłócić, ale na wszelki wypadek mam rozwiązanie. Otóż należy wybudować pięć stadionów narodowych w Warszawie i wybrać ten, który się najlepiej sprawdzi. A ogłaszamy przetarg na budowę pięciu stadionów i płacimy tej firmie, której stadion wygra. Reszta budowniczych stadionów otworzy sobie na, wybrane, na wybudowanych przez siebie obiektach jarmarki, albo strzelnice, czy tam kiosk z hot dogami, co tam sobie będą chcieli. I wszyscy będą zadowoleni, głównie Chińczycy, bo oto w tym stadionowym kryminale pojawił się niespodziewanie wątek chiński. Ambasador Chin w Polsce zaproponował, że Chiny nam pomogą. Milion chińskich budowniczych uzbrojonych po zęby już czeka na sygnał. No i dobrze, bo ci, co wygrali wybory, jakby stracili zapał do Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce. Pawlak coś tam mówił, że może by lepiej obwodnicę, no i, i tu mam też rozwiązanie. Kupmy przyzwoity składany chiński stadion, taki transformer. Transformer to taki robot, że jak go złożysz, to jest autko, jak go rozłożysz, to z powrotem jest robot z karabinem. No i ten składany chiński stadion Transformers po mistrzostwach by się rozłożyło jak obwodnicę wkoło Warszawy. I mistrzostwa będą całe i Pawlak syty.